Sprawa miała być prosta. Kupić najładniejszą Jawę na Ukrainie po remoncie, umyć i jechać na Złombol. Na zdjęciach lala, na realu dramat. Znaczy nie jest jeszcze taka zła, ale, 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 ale ta rzeźba, którą tu ktoś zastosował w niektórych momentach, to jest dramat. Łącznie z tym, że w transporcie, no po co użyć pasów? Lepiej oprzeć Jawę o inną Jawę. No i z drugiej strony jest wgięty i dekielek, i błotnik, i zbiornik paliwa. Tak więc bierzemy się za robotę, rozkręcimy jawencję i będziemy działać. Patrzcie, myśl technologiczna. Podkładka. Nie ma podkładki? Zginęła? To można dać monetę. Kto by na to nie wpadł? Ja to w życiu na to bym nie wpadł. Z którego? Remont był w dwa tysiące trzynastym roku. A, widzisz. Dobra. Dzień drugi walki. Trochę ją rozbroiłem. Eee, co, co wyszło? Nic na razie nie wyszło. Na razie jest okejos. Pewnie w silniku jest gnojus. Zobaczymy, jak tam nasi bracia ze wschodu zrobili niby ten remont. No ale dobra. Jaki będzie, taki będzie. Rozbieramy jawencję dalej. Widzisz, jawę jak rozebrana. Film nagrywam. Dla potomnych. Temat był prosty. Rozwalić dzisiaj na części pierwszej Jaweksa. O, tu jest gruz. Tu jest gruz. Tu sobie nie poradziłem. Eee, pneumata jutro odpalam. Muszę odkręcić tą zmęczoną tutaj podkładkę. Gościu nie założył nowej, tylko po remoncie silnik. I jak po remoncie, no to musi być silikon. Wszędzie silikon. No i to nie wiem. Pierwszy raz widzę coś takiego. Czy to jest wycięte z puszki, taka podkładka pod głowicę i ją wcięło w jeden cylinder i zatarło tłoka. No ale remont. To się nazywa remont. A, tam jeszcze z rarytasy leżą. O, tu jeszcze zegary. Rama do malowania jutro idzie, znaczy w poniedziałek. Więc na dzisiaj koniec. Plan na dzisiaj był prosty. Kartery wydarte. Jedziemy do polermistrza.
Będziemy też szkiełkować. Tutaj gdzieś okazało się, że mam żeberko urwano tutaj. O nie. To jest buba. No ale to nic. Jakieś to przeżyjemy. Niech to wyszkiełkuje. Zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało. A te graty są dobre. Znaczy błotnik nie jest dobry. Kupię nowy. Bo mi się nie chce tego klepać, bo podejrzewam, że klepanie przewyższy koszty. Dlatego dekielek jest dobry i tamto jest dobre. Dobra. To idziemy do polermistrza i będziemy widzieć, jak on... Znaczy no, do szkiełkomistrza. Zobaczymy, jak szkiełkomistrz to zrobi. Kolejny dzień jawoskładania, czyli czyścimy, biorę graty, ee, wkładam je do bali z takim kwasem. O tu, o tu, czyste już, to są brudne. A balia z kwasem to jest normalna ciepła woda z proszkiem do prania, która najlepiej to wyżera. Zastanawia mnie tylko jedna rzecz w tej mojej jawie. Dlaczego wszystko jest takie ulepione, takie umęczone, a nagle amortyzatory są takie śliczne. Hmm. Amortyzatory są jak nowe, no ja nie wiem, albo gość musiał kupić w sklepie. Tutaj moczę dekle paliwowe, te na zbiornik paliwa. Tutaj zaraz będziemy męczyć jakieś podnóżki. To nie od Jawy, to od Jawy, ale zaraz zobaczymy. Tak więc dzisiaj czyszczenie. Projekt Jawa wraca do gry, więc ten dekiel nie jest zły, no ale go wypoleruję tą maszyną, która polerowała dekle do dziewięćset jedenaście. O, i zaraz zobaczymy, jaki będzie efektus. Powoli kompletujemy części. Tutaj szkiełko, tu jakieś graty chińskie, o, jakieś gumy chińskie, stopa jakaś, stopka jakaś podrabiana, to jakieś korby. Później jak wał przyjdzie, to będziemy robić wał, jakiś klakson chiński ładnie wyglądający, jakieś kawałki plastików. Kiera pewnie chińska, może nie, zobaczymy. Lampa, na górze oryginales, na dole podrabiales, ale nawet nieźle wygląda ta lampa. No, moja tam strzeliło szkiełko, jeszcze kilka elementów musi przyjść, jakieś ocynki. No i tak to wygląda. Na razie kompletujemy e, części do składania na, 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 na fit karimacie, a później będziemy składać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj mam mini problem, poza tym, że to wiadro idzie do ocynku, ale mini problem polega na tym, że Oryginalne okładziny mają tutaj takie nity. No i masz pewność, że te e, okładziny szczęk nie odpadną, a to jest hamulec, więc no pasowałoby, żeby to było jak oryginał, a wszystkie zamienniki dostępne na rynku nie mają tych nitów, dlatego chyba będę musiał zawieźć do gościa, który e, zmienia te okładziny na nitach i zrobimy jak oryginał. A tutaj dajemy zaraz do ocynu. Będzie jak śrubelki będą jak nowe. Podnóżki, zobaczymy.